Są takie miejsca na świecie, w które jest wpisana historia każdego z nas. Są takie miejsca, gdzie niebo dotyka ziemi, a ziemia dotyka nieba. Stajemy w murach wielowiekowej świątyni, będącej niemym świadkiem historii i wiary miejscowej społeczności. Początki kościoła giną w mrokach średniowiecza. W kościele znajduje się tablica w języku łacińskim, która informuje o powstaniu świątyni w roku 1162. Dotychczasowe badania negowały fakt powstawania kościoła w Strzygach w drugiej połowie XII wieku. Wydaje się, że data umieszczona na tablicy może pochodzić z innego, nieznanego nam źródła, które istniało jeszcze w XVIII wieku, w czasie, gdy rodzina Cisowskich dokonywała przebudowy i upiększenia kościoła.
Trudno stwierdzić, czy w drugiej połowie XII wieku istniała parafia w Strzygach. Bardziej prawdopodobne jest to, że w miejscu dzisiejszego kościoła znajdowała się drewniana kaplica, która zapewne uległa zniszczeniu w czasie najazdów Litwinów i Prusów na ziemię dobrzyńską. Pierwsze wiadomości o wsi Strzygi posiadamy z roku 1313, kiedy to ówczesny biskup płocki Jan Abrahamowic udzielił pozwolenia Piotrowi Śwince na zasiedlenie opustoszałej wsi Strzygi. Dobra strzyskie wykupiono około 1345 roku z rąk biskupa płockiego, co pozwoliło na fundację kościoła i staranie się o utworzenie ośrodka parafialnego. Pierwszą wzmiankę o parafii w Strzygach posiadamy z dokumentu, na którym widnieje rok 1431. Dokument ten jest opisem sporu, jaki zaistniał między zakonem bożogrobców z Rypina a ówczesnym właścicielem Strzyg Andrzejem Skórą, którego zakonnicy oskarżyli o jakieś uposażenie względem kościoła pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Starorypinie. Świątyni w Strzygach nie oszczędzały zawieruchy dziejowe, które odciskając na niej swoje niszczycielskie piętno, wystarczy wspomnieć potop szwedzki, przyczyniały się do jej odbudowy i upiększenia, co było znakiem hojności i pobożności kolatorów. Świątynię przebudowano gruntownie w 1620 roku, dobudowując kaplicę i kruchtę, podwyższono wieżę. Na szczęście nie popsuto jej gotyckiej bryły.
Kolejna większa przebudowa miała miejsce w połowie XVIII wieku, a potem w roku 1959. Wtedy kościół zyskał prezbiterium. W XVIII wieku dobra strzyskie wraz z kościołem weszły w posiadanie rodziny Cisowskich. W przeciwieństwie do swych poprzedników, rodzina Cisowskich zamieszkała w Strzygach, co dało możliwość zaradzenia potrzebom świątyni na bieżąco. Michał Cisowski odnowił gruntownie świątynię, wyposażył i nadał jej wygląd, który z niewielkimi zmianami możemy podziwiać współcześnie. Warto tu wspomnieć, że inicjały oznaczające Michała Cisowskiego widnieją na tablicy zawierającej rok 1162 i datę całkowitego remontu świątyni dokonanego przez wyżej wymienionego właściciela w 1757 roku. Główny ołtarz poświęcono wówczas tajemnicy Przemienienia Pańskiego, który rozbudowano o obraz koronacji Najświętszej Maryi Panny i świętego Stanisława Biskupa i Męczennika, który obecnie znajduje się w górnej kondygnacji.
Na szczycie głównego ołtarza umieszczona była figura świętego Michała Archanioła, która dziś znajduje się w przestrzeni oddzielającej nawę kościoła od prezbiterium. Boczny ołtarz poświęcono Najświętszej Maryi Pannie Różańcowej, a w górnej części świętemu Antoniemu. Drugi ołtarz boczny był poświęcony świętemu Rochowi i oprócz jego wizerunku zawierał także obraz świętego Mikołaja, biskupa i świętego Walentego. Herb rodziny Cisowskich znajduje się na emporze organowej i ławkach, co świadczy o tym, jak bardzo byli związani z miejscowym kościołem i jak bardzo zapisali się w jego historii. Na szczególną uwagę zasługują ołtarze, chrzcielnica, ambona, prawdopodobnie średniowieczna kropielnica, monstrancja i brama. Szerokie schody, które prowadzą na niewielki plac, który miał być zaczątkiem rynku, gdyż w myśl przywileju króla Zygmunta Augusta z roku 1552 Strzygi miały stać się miastem. Dzieje potoczyły się jednak inaczej. Są takie miejsca, gdzie niebo dotyka ziemi, a ziemia dotyka nieba.